Przez te kilka ostatnich lat, odkąd na kanale Wyklęci T V, na kanale Leszek Żebrowski, ukazują się nagrania z zakresu zarówno historii Polski, historii powszechnej, jak i w niewielkim zakresie nagrania z zakresu polityki bieżącej, polityki wewnętrznej, polityki międzynarodowej. To wszystko przemija. Nagrania co kilka dni, pojawia się następne, później następne. Dzisiaj czas płynie tak jakby szybciej, jesteśmy teraz bardziej zajęci. Wielu rzeczy nie zdążymy obejrzeć, wielu rzeczy już nie pamiętamy. Chcielibyśmy co jakiś czas przypominać, przynajmniej naszym zdaniem, najbardziej wartościowe materiały z tego zakresu. Chcemy przypominać po to, żeby albo odświeżyć pamięć tym, którzy to kiedyś widzieli, albo zapoznać z tym tych, którzy tego dotychczas nie widzieli. Żeby to wszystko gdzieś nie przepadło w tym, tej czeluści internetowej. Po to to właśnie będziemy przypominać. Mamy ponad sześćset nagrań do tej pory. Z tego jest naprawdę bogactwo do wybierania, do przypominania i do pokazywania. Czy występuje w Polsce zjawisko dojczyzacji, czyli niemczenia? Nie zniemczenia, tylko niemczenia, stałego, systematycznego, narastającego? Tak, jak najbardziej. Mamy z tym zjawiskiem do czynienia. Niemcy nie tylko podbijali wschód, to był nie tylko ten Drang nach Osten, czyli parcie, zdobywanie terenów na wschodzie, które nazywali Lebensraum, czyli przestrzenią życiową. Oni się musieli rozprzestrzeniać. Jak? Czyimś kosztem. Ale teraz, gdy skutki drugiej wojny światowej okazały się dla nich w pierwszym tym rzędzie, w pierwszym rzucie opłakane, że stracili tysiącletnie zabory i niszczenie tubylczej ludności, którą częściowo eksterminowali, częściowo zniemczyli, mamy zjawisko od wielu lat, przynajmniej od trzydziestu, czyli po upadku P R L u bardzo widoczne, mamy zjawisko dojczyzacji naszej przestrzeni publicznej i wchodzenia we wszystkie właściwe sfery w taki sposób, aby tą niemieckość rehabilitować, aby tą niemieckość zacząć powoli przywracać. To są różnego rodzaju wydarzenia na poziomie lokalnym, samorządowym, różne rodzaje miast partnerskich, różne wydarzenia, gdzie się wymieniamy, albo oni nam narzucają, czym się mamy wymieniać. To jest jeszcze do zniesienia, chociaż jeśli powinno być, to tylko i wyłącznie partnerskie. Ale mamy zjawisko niemczenia, mamy zjawisko dojczyzacji, które jest dalszym ciągiem tej ideologii niemieckiej.
Parcia na wschód. Dzisiaj to już nie jest zbrojny najazd, nie jest zabranie terytorium, bo to nawet tak naprawdę już nie jest im potrzebne. Chodzi o to, żeby zdojczyzować to terytorium, które kiedyś było ich. W związku z tym im się to jak najbardziej należy. Zaczęło się wszystko bardzo dawno. To było to upokarzanie Polski na arenie międzynarodowej, to było to źródło rozbioru Polski, które wychodziło z Prus, to było to dążenie, żeby iść jeszcze dalej na wschód, jak najbardziej ludność cywilną słowiańską upokorzyć, pokonać, wcielić te tryby maszyny pruskiej, niemieckiej, a najlepiej jak najwięcej eksterminować tych, których się nie da zniemczyć. To było, to się działo, ale to było kiedyś. I dzisiaj, gdy wspomnimy takie coś, co się nazywa testamentem Adolfa Hitlera, nie ten formalny, gdzie on podzielił poduszki, spodnie, gacie, za przeproszeniem coś tam jeszcze, ale to, co wynikało z jego tych ostatnich rozmów z tym gronem jego najbliższych, zaufanych współpracowników, adiutantów. On kazał wszystko skrzętnie notować, co mówił. Oni to oczywiście musieli robić. To było tak jak przy tych przywódcach północno-koreańskich, że wódz otwierał usta, a gromada tych generałów, marszałków, nie wiadomo kogo, bo to po tych blachach świecących na mundurach trudno odróżnić. Oni każde złotouste spijali to, co on powiedział, i to wszystko przenosili na papier. To samo było przy Adolfie Hitler, Hitlerze. Ostatnie jego tygodnie, a szczególnie dni, to był monolog ciężko chorego człowieka, który wierzył w potęgę Niemiec i jeśli nie udało się zdobyć Europy i świata drogą podboju, to on im tłumaczył, że po raz trzeci Niemców nie będzie stać na wielką wojnę światową. Dwa razy przegraliśmy i trzeciego razu próbować nie trzeba, bo też zapewne przegramy. Ale tłumaczył to tak: trzeba stworzyć taką gospodarkę i wypromować tak markę niemiecką, żeby ona stała się pieniądzem europejskim. I to się stało. Najpierw to była bardzo silna marka, a teraz to jest euro, które jest na marce oparte. I on mówił, że po kilkudziesięciu latach od stworzenia takiego modelu i stworzenia takiego nacisku gospodarczego na Europę, Europa będzie w znacznej części nasza. I to jest. My się jeszcze jakoś tam opieramy, próbują się opierać Węgrzy, buntują się mniejsze kraje, ale już nawet wewnątrz, tak jak w Polsce, narasta ta agentura proniemiecka, która tego najbardziej chce, że pod płaszczykiem Europy chcą dojczyzacji Polski. I ona się oczywiście odbywa.
Dojczyzacja na poziomie lokalnym, na poziomie samorządów polega na tym, że bohaterami danych społeczności stają się funkcjonariusze N S D A P, co jest nie do pojęcia, ale to jest faktem. W Gdańsku w dwa tysiące jedenastym roku ochrzczono mianem tramwaj, mianem Adolfa Butenmala, czyli funkcjonariusza partii N S D A P. To nieważne, że on był, miał taką przeszłość nazistowską, taką przeszłość polityczną, ale dojczyzacja Trójmiasta, szczególnie Gdańska, na tym właśnie polega, żeby przywrócić to, co nigdy nie powinno być tam odtwarzane, ale odtwarzane jest. I to wchodzi też w sferę mentalną. Jeśli jeden z zastępców, prezydent Gdańska, mówi publicznie w rocznicę agresji niemieckiej, że to złe słowo Polaka wywołało tak katastrofalne skutki, czyli następstwem tych złych słów Polaka jest antysemityzm, jest ludobójstwo, jest unicestwienie kilkudziesięciu milionów ludzi i to nie Niemcy są w takim razie winni. Oni już tylko konsekwentnie szli za naszymi słowami. To my zaczęliśmy i my się tego doigraliśmy, więc to jest dla nas. Próba reaktywacji, przynajmniej na razie w tej sferze mentalnej, takiej moralnej, pokazania, że no my to tak właściwie to nie jesteśmy Polską, przecież tu było wolne miasto Gdańsk. A ile ono trwało? Ile lat było wolnym miastem? A czy w okresie międzywojennym to było naprawdę wolne miasto, czy to było miasto niemieckie? A po trzydziestym trzecim roku najbardziej nazistowskie terytorium niemieckie, jakie sobie tylko można wyobrazić, z absolutnym poparciem dla Adolfa Hitlera. I tam się nie przypomina tego, że pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nominalnie wolne miasto, czyli nominalnie niezależne państwo, było jednym z agresorów przeciwko Polsce. Oni wypowiedzieli nam wojnę, wystąpili przeciwko nam formacje gdańskie, niewielkie, na tle tego, co przyszło z Rzeszy, to oczywiście było niewiele, ale to była agresja ze strony niemieckiego wolnego miasta Gdańska. I dopiero wieczorem, gdy wolny Gdańsk został wcielony do Rzeszy, można powiedzieć, że problem ustał. Już sprawa stała się jasna, ale przedtem ta dojczyzacja miała takie fatalne dla nas skutki. To jest w ogóle historia też korupcji politycznej. Słowo jurgielt, jurgieltnik, dzisiaj trochę zapomniane, ale zjawisko przecież jest, ono istnieje. Jurgielt to było od takiej renty rocznej, roczne pieniądze. Jargeld, przegłos na jurgielt, polegało to na tym, że przekupywało się elity polityczne w Polsce Pieniądzem, twardym pieniądzem. Skąd ten pieniądz się brał? Z rachunku, z rabunku Rzeczpospolitej. To nie było tak, że tak jak Europa, że oni nam coś dają, że mają sami z siebie. Starali się, żeby ten bilans był dla nich jak najbardziej korzystny, więc trzeba było trochę dać, żeby wycisnąć z Polski jeszcze więcej. I to oczywiście dostawali. A wszystko było wynikiem potwornego osłabienia Rzeczpospolitej, pierwszej Rzeczpospolitej. Cały siedemnasty wiek, sto lat, to jest nieustanny ciąg wojen, najazdów, różnego rodzaju obron, które musimy stosować. osiemdziesiąt lat wojny, okupacji, niszczenia i dwadzieścia lat w kawałkach w miarę względnego spokoju, kiedy już nie było czasu na odbudowę, nie było czasu na przywrócenie stanu pierwotnego, rozpoczynał się następny najazd. I jedną z największych tragedii w naszych dziejach, kto wie czy nie największą, nawet gorszą od drugiej wojny światowej, był potop szwedzki. Polska została zniszczona przez potęgi europejskie, najechana przez państwa ościenne. Zniszczone miasta, wsie, wybite bydło, spalone zboża, spalone wsie. Ludzie byli mordowani tysiącami, dziesiątkami tysięcy. Straciliśmy proporcjonalnie wcale nie mniej ludności niż podczas drugiej wojny światowej. I nie było wtedy bomb, samolotów, armii pancernych. To się działo zaledwie pięć lat, czyli właściwie krócej niż trwała druga wojna światowa i okupacja na ziemiach polskich. To doprowadziło do tego, że tych polskich elit zabrakło. Co się z nimi stało? Wyginęły. Kolejne roczniki szły do walki. Oni ginęli. Kto wchodził w ich miejsce? Coraz słabsi. A później tych słabszych łatwo było przekupić. I tak jak w trzeciej wojnie północnej w latach tysiąc siedemset, tysiąc siedemset dwadzieścia jeden, w której Polska nie brała udziału, mieliśmy do czynienia z nowożytnym ludobójstwem ze strony Szwedów, to dzisiaj tego nie pamiętamy. Mieliśmy do czynienia po raz wtóry z rabunkiem szwedzkim, po potopie szwedzkim, także w okresie wojny dwudziestoletniej. To, co się dało zabrać, zabierali do Szwecji. Większość tych rzeczy jest dzisiaj tam wizytówką, w ich muzeach, w ich zamkach, natomiast resztę na miejscu niszczyli, a ludzi mordowali. Czyli był klimat, była gleba do tego, żeby przekupić tą resztkę tej warstwy rządzącej, te elity, żeby była im jak najbardziej posłuszna. I to upokarzanie na arenie międzynarodowej w takim pojęciu, o jakim mówię, że funkcjonariusze N S D A P wracają przez samorządy na karty tych miejscowości, tych miast jako bohaterowie, to wszystko oczywiście trwa.
Wolne miasto Gdańsk było miastem królewskim, zawsze było miastem dumnym, nie zdradziło Rzeczpospolitej, opierało się, nie padło podczas potopu i nie padło także na skutek agresji zewnętrznych, zawsze się broniło, ale dostało się w ręce wreszcie niemieckiej, w ręce pruskie. I to, co się dzieje po pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ta obrona Poczty Polskiej, to Westerplatte, to niszczenie polskości tam, skutkuje tym, że nie ma tego dawnego Gdańska. Dawny Gdańsk, jeśli jest przywracany, to nie ten polski, tylko ten niemiecki. I to tamci ludzie mają być wizytówką miasta czy Trójmiasta, a nie ci, którzy tego miasta bronili. Mamy dojczyzację polityczną, korupcję. To też jest jakiś odpowiednik tego Jurgieltu. Jeśli partia Donalda Tuska, tak zwani liberałowie, według tych przekazów publicznych, jawnych, nigdy nie kwestionowanych, powstawała za pieniądze niemieckie, to jakaś była tego przyczyna. To nie był dobry wujek, który mówi, a chcę, tato, bierz, tato, mam dużo, to sobie weźcie. Nie, to musiało być coś za coś. I tak się rzeczywiście stało. Jak powstała partia Wiosna? Jej lider, Robert Biedroń, ujawnił, pytany o finanse, skąd tyle pieniędzy na taką pompę, zresztą to wielki niewypał się na szczęście okazał, ale ta wielka pompa była z fajerwerkami. On się przyznał, że dostali pieniądze od fundacji niemieckich. To znaczy od kogo? Dostali od Niemców. To jest dojczyzacja polskiej polityki, czy polityki w Polsce. Czy został za to rozliczony? Przecież to jest od strony prawnej przestępstwo. Nie można brać obcych pieniędzy. Tak jak byli jurgieltnicy, tak dzisiaj mamy tych, którzy biorą pieniądze z fundacji niemieckich, bardzo często powołanych czy finansowanych przez ugrupowanie rządzące. Obecny Mein Kampf, czyli Kampus Polska, finansowany przez fundacje niemieckie, nie wypał na szczęście, ale to zaistniało, to kosztowało, ktoś na to wyłożył pieniądze. To jest właśnie korupcja polityczna. Mamy zjawisko dojczyzacji nauki w Polsce. Zjawisko bardzo groźne, bo skutki tego będą długofalowe. Pamiętam, gdy na początku lat dziewięćdziesiątych z jednym z znajomych profesorów rozmawiałem, on akurat był podekscytowany, mówi, wie pan, byli u mnie przedstawiciele jakiejś fundacji niemieckiej i proponowali, że będą mi finansować badania, moje pobyty na zachodzie, stypendia. No mówię, ale jak to tak? No tak po prostu dostanę pieniądze? Tak, oczywiście, dostanie pan pieniądze, będzie pan mógł tam sobie u nas posiedzieć, może pan coś napisać, może pan nie napisać, nic z tego nie wyjdzie, też się nic nie stanie.
I on odpowiedział tym funkcjonariuszom tej fundacji niemieckiej: skoro przyszliście do mnie, a on był znany z bardzo radykalnych, jednoznacznych poglądów, w dodatku narodowych, mówi, jeśli przyszli, przyszliście już, przyszliście już do mnie, to znaczy, że wszyscy inni są przede mną kupieni, tak? Nie odpowiedzieli, poszli, ale odpowiedzi nie udzielili. Ale coś w tym musiało być. I te fundacje niemieckie finansują badania, sponsorują wydania, ale czego? Przecież nie wszystkiego. Nie będzie finansowania i sponsorowania publikacji, które będą miały jednoznaczną wymowę. Będą prawdziwe, ale wyjdzie z tych badań antyniemieckość, że Niemcy dokonali czegoś złego. Nie, to musi być ideologia wypędzonych, to musi być ideologia Kulturkampfu niemieckiego, że oni tu przynieśli nam ład, porządek, demokrację, wartości, nie wiadomo co jeszcze. Tacy ludzie finansowani będą i są. I nawet ci, którzy przedtem, nawet w ramach komuny, prowadzili w miarę rzetelne badania, opisywali zbrodnie niemieckie, okazało się, że po roku dziewięćdziesiątym zmienili front. Tam, gdzie pisali na tak, teraz piszą na nie. Tam, gdzie pisali na nie, teraz piszą na tak. Skąd się to zjawisko wzięło? Co jest przyczyną? Za rękę ich nie łapiemy. Dowodów nie mamy, ale to są znaki. I po tych znakach można to dopiero oceniać. Te podziały na polskie obozy i na nazistów, którzy nie mają żadnego wymiaru narodowego, gdzie później nazistów można identyfikować z Polakami, no bo skoro polskie obozy na terytorium Polski, Polska, Polacy i naziści, zbrodniarze, to zaczynamy utożsamiać, może nie my, ale w świecie jest to utożsamiane, że nazista to jest Polak. Polski obóz to jest polski obóz, to zrobili Polacy. To jest ta właśnie dojczyzacja przestrzeni publicznej we wszystkich jej wymiarach, politycznym, propagandowym, także naukowym, która prowadzi do czego? Rozmycia niemieckiej winy. Rozmycia w taki sposób, żeby Niemcy mogli stać w jednym szeregu z ofiarami, na przykład z Żydami, i pokazywać nas, nas palcem. To wy do tego doprowadziliście, to wasze złe słowo. Jak to nie wy? Przecież wasi przedstawiciele to przyznają. Sami to mówicie. A w związku z tym więcej tramwajów imienia nazisty, więcej szpitali imienia nazisty, więcej tego typu publikacji, gdzie będziecie przypominali niemieckość, to będzie dopiero zdrowe, europejskie podejście. Mamy się zaprzeć swojej tożsamości, mamy ją wyrugować z naszej mentalności, mamy się powoli tak naprawdę dojczyzować. Jaki będzie tego skutek, jeśli tego nie powstrzymamy? Zapytajmy tych, których nie ma. Prusów, Jaćwingów, innych, którzy zostali przez Niemców zniemczeni i później stali się najbardziej zagorzałymi przedstawicielami tamtego narodu w walce ze swoimi rodakami.